Dzień dobry. Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym tygodniu. W tygodniu, który, chcę wierzyć, przyniesie tylko dobro. I właśnie dzisiaj będzie o byciu dobrym dla innych, ale też, a może nawet przede wszystkim o byciu dobrym dla siebie. Z racji nadchodzącego Międzynarodowego Dnia Kobiet i z kilku innych powodów, o których powiem później, mocno dedykuję ten odcinek kobietom. Mocno, ale nie wyłącznie. Ja się nazywam Judyta Gutowska-Siwek, a to jest kanał One Life Balance, na którym uczymy się cieszyć życiem, czasem, tak jak w ostatnim czasie, wbrew wszystkiemu. Dlaczego wierzę w to, że ten tydzień ma szansę przynieść tylko dobro? Po pierwsze dlatego, że zgodnie z własnymi wskazówkami mocno trzymam się nadziei. Wskazówkami oczywiście z zeszłotygodniowego filmu, który znajdziesz gdzieś tu. Wierzę w to jednak tym bardziej, że ogrom ludzi intensywnie sieje ostatnio dobro w każdym możliwym miejscu, a takie działanie w końcu musi przynieść dobre owoce. I wierzę w to również dlatego, że przed nami Święto Kobiet, święto, które będzie się w tym roku odbywać w wyjątkowej, niezwykłej społeczności, społeczności kobiet polskich i ukraińskich, które są ostatnio mocno połączone siecią wsparcia, a często również wspólnym dachem. Ale, ale, miało być o empatii i będzie. O empatii dlatego, że jej przejawów wokół nas jest ostatnio naprawdę sporo, ale też z tego powodu, że często pomagając innym zapominamy o empatii wobec siebie. I ten temat pojawia się w tym tygodniu, dlatego że z moich obserwacji to właśnie kobiety często zapominają o tej empatii wobec siebie, radośnie składając siebie na ołtarzu pomocy innym. Ale po kolei. Czym jest empatia wobec siebie? Według N V C, podejścia propagowanego przez Marshalla Rosenberga, podejścia znanego szerzej jako Nonviolent Communication, empatia wobec siebie jest pierwszym krokiem do osiągnięcia jakiegokolwiek porozumienia z innymi. Żeby być w dobrym kontakcie z innymi, potrzebujemy być w pierwszej kolejności w dobrym kontakcie ze sobą, ze swoimi myślami, ze swoimi potrzebami i ze swoimi uczuciami. Warto to mieć na względzie również, a może szczególnie wtedy, kiedy zabieramy się za pomaganie innym. Niestety często jest tak, Że w pośpiechu komunikacyjnym lub tym związanym z szybkością działania zapominamy ten bazowy kontakt ze sobą złapać. I w dobrej wierze robimy rzeczy, które z czasem lub po czasie okazują się dla nas zbyt trudne lub zbyt wymagające. Albo co gorsza świadomie poświęcamy siebie i swoje potrzeby, składając się jakby na ołtarzu sprawy i oczekujemy wdzięczności, i to najlepiej wyrażonej na naszych zasadach. I nie mówię tu wcale o interesownym działaniu. Mówię tu o sytuacji, w której poświęcając się dla innych, zapominamy o własnych potrzebach i własnych granicach, co w konsekwencji prowadzi do swoistego nadużycia samego lub samej siebie. Dlatego też najlepsze, co możesz zrobić nie tylko dla siebie, ale też dla innych, to robić tylko i wyłącznie to, co autentycznie wynika z ciebie i twoich potrzeb. Działać dotąd, dopóki twoim napędem będzie autentyczna chęć i wewnętrzna potrzeba, której realizacja sama w sobie ma charakter nagradzający, a nie wiara w to, że ktoś to kiedyś doceni i w jakiś piękny sposób okaże Ci wdzięczność. I oczywiście biorę pod uwagę, że mogą pojawić się głosy, że są takie okresy w życiu czy wydarzenia w historii powszechnej, w których koncentracja na sobie nie powinna być priorytetem. Chciałam jednak zaznaczyć, że nie mówimy tutaj o egoistycznej koncentracji na sobie. Mówimy tu jedynie o tym, aby pozostawać w kontakcie ze sobą, swoimi potrzebami i swoimi granicami. Młodej matce, która z powodu karmienia w nocy dziecka notorycznie narusza swoją potrzebę odpoczynku, będzie dużo łatwiej ze świadomością, że ona tę potrzebę ma i potrzebuje o nią zadbać, na przykład szukając wsparcia w dzień albo odpuszczając inne rzeczy. A potrzebuje to zrobić również po to, żeby pozostawać nadal jakościowo dostępna dla swojego dziecka. Inaczej w przyszłości w jednym z sporów może się pojawić argument, że ona przecież tyle nocy dla niego zarwała. Podobnie jestem przekonana, w aktualnej sytuacji będziemy w stanie lepiej pomagać innym i lepiej budować relacje międzyludzkie w tej trudnej sytuacji, jeśli będziemy pomagać tylko i aż tyle, ile wynika z naszej autentycznej gotowości, bez składania siebie w ofierze i oczekiwania wdzięczności. Bo jeśli w pomaganiu innym będziemy systematycznie przekraczać własne granice, z czasem zgromadzi się w nas frustracja, która w ten czy inny sposób poszuka swojego ujścia.
No dobrze, to tyle na dziś. Żeby było Ci łatwiej szukać tej empatii wobec siebie na co dzień, przygotowałam oczywiście dla Ciebie kartę pracy, która krok po kroku pozwala przyjrzeć się swoim obserwacjom dotyczącym sytuacji, związanym z obserwacjami uczuciom, a także zaangażowanym w to potrzebom i strategiom, które pozwolą Ci jeszcze lepiej o te potrzeby zadbać. Link do karty znajdziesz oczywiście w opisie filmu. Jeśli temat dzisiejszego filmu Ci się spodobał, to daj koniecznie łapkę w górę. Jeśli chcesz być na bieżąco z wszystkimi filmami, no to wiesz, gdzie kliknąć suba. A jeśli uważasz, że komuś w Twoim otoczeniu treść tego filmu w tym czasie będzie szczególnie pomocna, to bardzo Cię proszę, wyślij jej lub jemu to nagranie. I koniecznie w tym tygodniu pamiętaj, żeby pomagać innym wyłącznie w taki sposób, który pozostaje w prawdziwej zgodzie z Tobą.